Cześć, witaj w kolejnym dniu ku odrodzeniu światła. Dzisiaj będziemy się poszerzać. Będziemy się poszerzać na to, żeby móc objąć paradoksy, ale też skrajności i to, że my jesteśmy w czasie dużego przejścia. Z jednej strony kończy nam się rok dwa tysiące dwudziesty piąty, rok dziewiątki, tego dopełnienia, kończenia, domykania. Też mocno rok transformujący i też te praktyki, przez które tutaj sobie przechodzimy, są transformujące. Zima, ten czas, to jest taki czas, taki moment, w którym możemy czuć nostalgię, jakiś żal, smutek. Możemy czuć, że bardzo wiele w tym roku odeszło, wiele straciliśmy, wiele rzeczy po prostu przestało działać, przestało istnieć, funkcjonować, relacji, tego, co lubiliśmy, jakichś nawyków, ale po prostu to, kim my jesteśmy, to jak się czujemy. Wiele naszych masek opadło, wiele zachowań już nie funkcjonuje, już, już czujemy się inni, dojrzewamy też, bardzo możemy tak czuć i po prostu jest to uczucie, że, że coś się kończy. Jest to uczucie, że coś odpada, coś, coś już nigdy nie wróci. Zarówno to złe, jak i dobre, w cudzysłowie. A więc, więc to jest naturalne, że my mm, jesteśmy w tym odpuszczaniu, jesteśmy w tym mm, smutku. I jako też rzecz bardzo wartościowa mieć ten czas swego rodzaju żałoby, dania sobie poczuć, no właśnie, jakie wersje nas już są nieaktualne, z jakimi częściami się żegnamy, miejscami, sytuacjami, ludźmi. W pewnym sensie może być tego dużo. I jednocześnie możemy czuć, że ta praca, którą wkładamy, ona przynosi efekty, my się czujemy inaczej. My może przeczuwamy, że czeka coś dobrego, że będzie rozkwit na wiosnę, że zdobywamy jakąś moc, może jesteśmy zmęczeni, ale przybywa nam wiary w siebie, przybywa nam jakiejś wewnętrznej siły, klarowności. Może nas nawet cieszy to, kim się stajemy, to, co odsłoniło się, kiedy te maski opadły, kiedy te wszystkie sytuacje odeszły i my się wyłaniamy z tego, tacy prawdziwi, a jacy może nigdy nie byliśmy, jacy się może nigdy nie czuliśmy. Pod tymi wszystkimi maskami, mechanizmami obronnymi, staraniem się, szukaniem, udowadnianiem, kiedy to wszystko opada, tam jesteśmy my. I to może w nas budzić wewnętrzną radość, ciepło, po prostu powód do celebracji, odzyskania siebie, swojego życia, kierunku, tego, co jest naprawdę dla nas ważne. I to jest dla nas istotne, żeby móc to pomieścić. Niekoniecznie musimy popadać w skrajności, chociaż możemy się czuć, że jednego dnia jest tak, drugiego tak. My chcemy sobie dać czas, żeby spokojnie odchodziło to, co ma odchodzić, żeby ciało rozluźniało się, potem puszczało. Ono przez te różne doświadczenia, ono może się napinać. Więc to, to, to poszerzanie też jest o tym, żeby to ciało w rozluźnieniu mogło przyjmować wszystkie te emocje, wszystkie te myśli, wszystkie te zmiany na każdym poziomie. I czasami możemy czuć, że gdzieś utykamy, że gdzieś się blokujemy, że na przykład okej, już, już jest to takie fajne, już to, co przeczuwamy, to, czego pragniemy, to żebyśmy mogli się zrealizować z tej, z tej naszej pełnej jakości, tej prawdziwej wersji. Ale możemy utykać w tej żałobie, w tym smutku, w tym żalu. I czasami jest tak, że umysł tak dopada się i tam zostaje i chce to mielić. I chce trochę siły się trzymać tego. Więc teraz jak to objąć, jak pozwolić sobie w pełni autentycznie przeżyć, co mamy do przeżycia i otworzyć się na to nowe też, niepotrzebnie nie przedłużać tej agonii, nie rozpamiętywać w nieskończoność. I obserwuję sama po sobie też, że pomocne jest wracanie do tu i teraz na pewno, do ciała. Nie za bardzo próba wybiegania w przyszłość, planowanie, czy w obawy, czy w jakieś wielkie pragnienia, ale też nie siedzenie w przyszłości. Rozpamiętywanie na poziomie bardzo konceptualnym tego, co było. I jeżeli możemy tak tu i teraz scentrować się do serca i pozwolić sobie szczerze być w tym miejscu, w którym jesteśmy, w tej dziwnej mieszance i dostroić się do wdzięczności, dostroić się do tego, może do wdzięczności do nas samych głęboko, że przeżyliśmy, co przeżyliśmy, za to doświadczenie. Może, że wyszłaś, <laughs> wyszłaś z tego cało i jeszcze masz siłę i robisz tą praktykę. Może um, wdzięczność za klarowność, jaka się pojawiła, za jakąś wewnętrzną wolność, kiedy naprawdę zostawiasz wszystko, co ci nie służy, kiedy dokonujesz wyborów dobrych dla siebie, zgodnych ze sobą, dobrych, dobrych dla siebie.
I nawet jeżeli te lekcje były trudne, to możemy czuć wdzięczność, bo przeżyliśmy to, bo nas dużo nauczyły. I finalnie my się z tego krystalizujemy, my się z tego wydobywamy. My nabieramy pewności, zaufania, klarowności, siły. My czujemy, że możemy na sobie, na sobie polegać, że znamy swoje wartości, że już nie jesteśmy tacy zachwiani, że możemy się zakorzenić w czymś bardzo prawdziwym w tym momencie. I to jest ogrom, ogrom powodów do wdzięczności. I kiedy możesz zatrzymać tą przeszłość i przyszłość w tu i teraz i naprawdę wejść we wdzięczność w serduchu, pozwól sobie na to teraz, z docenieniem też siebie, absolutnie z docenieniem wielkim, może nawet dumą. Wspaniale. Duma dodaje nam piękna. Jest zdrowa. Może też pojawić się wdzięczność do innych ludzi. Prawdziwa wdzięczność za bycie na tej drodze. Za te trudne momenty, przede wszystkim za te piękne, wspierające, gdzie było zrozumienie. Tego też było. Tego też doświadczyliśmy. I napełniaj się tą wdzięcznością, napełniaj się, pozwól sobie widzieć coraz więcej powodów do wdzięczności, a może po prostu pozwalaj sobie wlewać w tą wdzięczność w coraz większe obszary, coraz szerzej, coraz głębiej, coraz pełniej. Jeżeli jesteś bardziej sensytywna, sensytywna somatycznie, może poczujesz, jak zmienia się twoje ciało, może zobaczysz rodzaj energii, który wydobywa się z serca, zaczyna cię otaczać. I może nawet czujesz to wiedzenie w środku, że w tym momencie, kiedy jesteś w wdzięczności, absolutnie uzdrawiasz przeszłość, przyszłość i jakość, która tam jest, ta energia, która tam jest, ona się zmienia. Nawet jeżeli wydarzenia były te same, są te same, pewien rodzaj wibracji, która stamtąd płynie, może się zmienić.
Więc bądź odważna, odważny w tym czuciu wdzięczności i pozwól, żeby to poszerzało cię na objęcie tego też, co trudne, co jeszcze przetrawiasz, za czym jeszcze może gdzieś wewnętrznie płaczesz. Mogą być te części, które jeszcze trochę płaczą, trochę rozpamiętują, ale może już w tej wdzięczności poczują, że mogą, mogą przejść dalej. Niech to będzie ta wdzięczność, to serce takim mostem pomiędzy starym, nowym, tym, co było, co będzie, tymi różnymi emocjami, jakie czujesz, uczuciami, a nawet myślami. Puść tą wdzięczność w przyszłość. Puść w przyszłość wdzięczność, cokolwiek ona przyniesie. I pozwól sobie w tej wdzięczności, która też może być bardzo spokojna, naprawdę. To nie muszą być fajerwerki. Że tam może się zagnieżdżać radość życia. Taka radość, wiecie, normalna, subtelna, codzienna. Radość, zadowolenie, docenienie. Nawet jeżeli patrząc, myślisz sobie, że jest dużo trudnego wokół i może masz poczucie, że nie ma za dużo powodów w tym momencie do tej wdzięczności czy docenienia, pozwól sobie ten stan wewnętrzny jednak ucieleśnić, zapraszać. I żeby on sam poprowadził naturalnie, wylał się na tą rzeczywistość Twoją. Zobaczysz, że zaczniesz dostrzegać ogrom rzeczy, które możesz docenić i być w wdzięczności.
To niepozornie buduje rodzaj wewnętrznej siły, wiary, że nawet jeżeli jest trudne, to poradzisz sobie z tym, to to może się zmienić. Dokonanie tego wewnętrznego wyboru wdzięczności daje ci poczucie, że masz też wybór, wpływ na to, co jest i co będzie, a masz. Więc napełniaj się tą wdzięcznością i pozwalaj, żeby ona cię zasilała i żeby naturalnie, naturalnie zmieniała się twoja percepcja na to, co cię otacza. Jaką ty tutaj masz sprawczość, możliwość działania, możliwość zmiany. I będziemy na dzisiaj kończyć. Jeżeli masz jakiś trudniejszy temacik, to może chcesz zostać z tym dłużej. Może chcesz jakoś to ugryźć głębiej poprzez pisanie, może jakiś ruch, malowanie, spontaniczną ekspresję. Możesz też oczywiście skorzystać z pomocy kogoś, z jakiejś sesji. Zapraszam też do kontaktu, jeżeli masz jakieś pytania lub chcesz się czymś podzielić. Daj znać też w komentarzu, jak się czujesz, jakie przyszły do Ciebie wglądy, a jak Ci było z tą praktyką dzisiejszą. I dobrego dnia. Do zobaczenia.